Zbliżają się wakacje. Jak pewnie pamiętacie, na wakacjach robimy warsztaty wakacyjne. Warsztaty wakacyjne są takim szczególnym czasem, kiedy chcemy popracować w szczególny sposób nad jakimś szczególnym tematem. I w tym roku mamy propozycję OSM. OSM, nie wiem, z czym wam się to kojarzy. Może. <laughs> Może. W każdym razie myślę, że potrzebujemy wrócić do mleka i potrzebujemy wrócić do pewnego takiego fundamentu i zapytać się, w którym miejscu Bożego powołania dla mnie jestem. Tak? W którym miejscu? Czy aby na pewno to, co robię w życiu, daje mi przekonanie, że wypełniam to, czego potrzebuję wypełniać. Czy robię to, czego Bóg ode mnie oczekuje? Czy wypełniam to, co według listu do Efezjan 2:10, tak? Bóg z góry przygotował, aby mógł wypełnić. A więc pomoże nam w tym warsztacie Krzysztof Najdowski, który jest doświadczonym trenerem, a równocześnie bardzo Bożym człowiekiem i przeprowadzi nas przez taki program, który się nazywa Aktywuj Powołanie, czyli wejdź w to, czego Bóg od ciebie oczekuje. Wejdź w to, do czego zostałeś stworzony, przygotowany, uformowany. Pan Bóg to ma. I myślę sobie, że nie wiem jak wy, ale ja często się gdzieś zmagam i wydaje mi się, że ciągle gdzieś krążę wokół tego, co powinienem robić, a nie jestem w stanie tak w pełni tego zrealizować. I pomyślałem sobie, że ten warsztat dobrze mi zrobi, więc go zaplanowałem. I zapraszam was do tego, byście do mnie dołączyli. Ten warsztat, wam powiem, on jest to trochę inny niż te do tej pory, bo do tej pory wszystko było za darmo. A w tym roku chcielibyśmy w jakiś sposób zobaczyć, że to, co ma wartość, ma też swoją cenę. Więc ten warsztat będzie płatny. I nie będzie taki tani, bo trzeba będzie przeznaczyć 20 zł, nie, 10 zł dziennie przez wakacje. Więc zamiast iść na piwo albo na dobrą czekoladę, odkładamy na warsztat po to, by wejść w to, czego Bóg od nas oczekuje. Warsztat przeżywamy w parach, w małych, bardzo małych grupach, po to, by nawzajem się pilnować, ale by też nawzajem za siebie modlić i nawzajem dawać sobie prawo do zadawania sobie kłopotliwych i trudnych pytań. Więc zachęcam, zapraszam do tego, by już myśleć o tym, kto może być moją parą i zachęcam do tego, by decydować się szybko. Dlatego, że postawiliśmy takie runo przed Panem Bogiem, tak jak Gedeon, i powiedzieliśmy sobie, że jeżeli do 15 czerwca zbierzemy grupę minimalną, to warsztat się odbędzie.
Natomiast jeżeli 15 czerwca okaże się, że nie mamy tej grupy takiej bazowej, podstawowej, fundamentalnej, żeby go zrobić, to zrezygnujemy z niego. Nie? Więc jeżeli gdzieś w sercu wam to gra i w portfelu, to zaplanujcie. Jeżeli w portfelu nie gra, w sercu gra, to wypełnijcie formularz, bo będziemy też szukać możliwości wsparcia finansowego, jeżeli to ma być wasz problem. Jeżeli z tego powodu gdzieś ktoś mówi nie dam rady, to będziemy szukać takiej opcji, żebyście dali radę i żebyśmy dali radę, bo myślę, że naprawdę warto. Warsztat będzie wymagający, dlatego że co tydzień będziemy mieć około dwugodzinne spotkanie online, w poniedziałek od 20 do 22 i będziemy łączyć się z naszymi braćmi, mężczyznami świętego Józefa z Wielkiej Brytanii, z Londynu, którzy właśnie w ten weekend mieli z Krzysztofem Najdowskim swoje rekolekcje i stwierdzili, tak, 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 robimy to, nie? Więc oni już wiedzą, że warto, a próbuję was przekonać <laughs> do tego. Więc planujcie, myślcie i do 15 czerwca zapiszcie to, żebyśmy wiedzieli, czy chcecie, czy nie chcecie, czy wchodzimy, czy nie wchodzimy. Więc to jest nasz warsztat wakacyjny, tak jak zwykliśmy go robić w każde wakacje.